Dzień dobry, jestem reporterką W M A K. Pytam tylko o stylizację, modę, dobre samopoczucie, żadnych tam wygłupów czy podkładania głosów.
No pewnie wszystkim to mówicie, co? <laughs> Co tu się dziwić, no jaki tata, taka torebka Louis Vuitton. <laughs> No osiemnastkę dostała.
Pani Maju, podobno odpadła pani już na wstępnym etapie selekcji do Viva Najpiękniejsi.
O. O.
Preselekcji, przepraszam.
Aha, preselekcja, to spoko. Ja i tak mam ustawione wejście do dziesiątki, także na luzie. I tak jak pani mówiła, kurde, najpierw było błysk, grzmot, a potem lujnęło tak z nieba.
Ale to była zwykła burza.
Przestań, zawstydzasz mnie, no.
Nie no, Marta, no nie no, fajna szprycha się z ciebie robi, naprawdę, nie to co ja. A ile zrzuciłaś? pięćdziesiąt, sto?
Dwa i pół kilograma.
Uuu, ale to powiedz mi, biegasz? Coś takiego?
Dieta raczej ścisła. Dietetyczne mrożonki, malaga śmietankowa. Dawid, pobiegnij z nami, prosimy.
<laughs> Nie mogę, nie mogę, nie mam z kim zostawić piesków. Wiecie co, no, Dolce i Gabbana <laughs> są tylko przyzwyczajone do wybiegów mody, a tu w cieniu nawet ledwo dyszą.
Jaśnie wielmożna księżna, jakby była księżna łaskawa zdradzić kulisy stanięcia w szranki i konkury kandydatów do alkowy księżnej. Jak to wyglądało?
O, to był taki turniej specjalny, który mój tata zorganizował na dworze. I tak, najpierw był pojedynek na kopie, później łucznictwo, no i ostatni etap to y, konkurs ballady. No i niestety na tym odpadł Piotrek Adamczyk.
Hi, it's Kazadi. Um, I couldn't be there with you guys, but I wish I could.
Cześć, tu Patricia Kazadi. Zwracam się do wszystkich fanów z Polski. Bardzo mi się tu u was podobało.
Um, I'm hosting tonight the grand finale of the season of X Factor Poland, so I have to be here own label and enjoy your time, and I hope you enjoy my project, and maybe see you soon.
Uwielbiam kaszankę i pierogi. Dzięki, że kupujecie moją płytę. Kupujcie jej więcej, a być może jeszcze tu i do was zawitam. Na jakiś koncert albo cokolwiek w jakiejś galerii handlowej.
Bye.